I witajcie, witajcie. W Zakopanem prawdziwa zima wróciła. Co wam powiem? Zaczęło padać od wczoraj. No i fajnie se pada, dość nawet intensywnie. Myślę, że trochę nagram. Nagram wam ten, ten śnieg, bo jest pięknie. Robi się świąteczny klimat. Na Równi Krupowej budują e, taką krainę świateł, ale wam powiem, że to mnie zmartwiło. Bardzo ładne to ma być, takie figury świetne i tak dalej. Fajna atrakcja. Ale wiecie co? Wstęp czterdzieści pięć złotych od osoby. Trochę przeginają. Ale co zrobić, no? Mają wizję. Nic na to nie poradzimy. Przejdę się i trochę wam nagram, jaki klimacik panuje w Zakopanem, jak pada śnieg. Nie wiem, czy w całej Polsce tak pada, ale u nas dziesięć centymetrów zapowiadali, że ma spaść. Jedyny problem z tym nagrywaniem we śniegu, to że leci na kamerkę i później brzydki obraz jest. Ale mam na to sposób. Także słuchajcie, co ciekawego. Odnośnie tej pogody, to się orientowałem i historycznie w Zakopanem grudzień zawsze był słaby zimowo. Jakoś tam e, z tego co wiem, to po prostu na Kasprowym Wierchu nigdy nie było więcej niż tam metr czy coś takiego zawsze w grudniu śniega. To w tym roku jest słabiej, no bo nie wiem, czy tam dwadzieścia centymetrów na ten moment, ale wam powiem, że, że w osiemdziesiątym pierwszym chyba było półtorej metra i to jest najwięcej w osiemdziesiątym pierwszym roku. A tak to w grudniu zawsze było słabiej z tym śniegiem. Także w grudniu było zawsze słabiej z tym śniegiem, a później e, zawsze mocno padało luty, styczeń, luty, no styczeń, luty zawsze mocno padał śnieg i, i dużo tego śniega było na Kasprowym, dwa trzy metry, zależy od, Od miesiąca i od roku, no nie? No ale słuchajcie, no. Jeżeli chodzi też o temperatury, to chyba naj, najniższa temperatura była też w sześćdziesiątym którymś roku, minus dwadzieścia osiem na Kasprowym, a tak to, tak to nie było takich mrozów nigdy w grudniu. Ostatnio, no nie? A, a, a myślę, że jeszcze luty nieraz pokaże pazurki albo, albo styczeń z tymi mrozami. Zobaczymy, jak to będzie. Nieraz i w marcu mrozi jeszcze, no nie? Ale słuchajcie, nagram wam dzisiaj coś, żebyście widzieli, bo to fajny klimat. Śnieżne miasto. Wiadomo, jest inaczej. I przejdę się i wam coś jeszcze poopowiadam. Co wam mogę powiedzieć ciekawego? No z ciekawości takich to też akcja taka, słuchałem wczoraj w radiu, że, że ludzie są trochę zbulwersowani tymi światełkami, co robią ten park, bo czterdzieści pięć złotych to, to właśnie mówili, że za drogo, bo trzydzieści dwa złote teraz kosztuje bilet na Gubałówkę i tam jest kraina światełek też. I nie dość, że jedziesz kolejką, to jeszcze, to jeszcze no widać fajnie całe miasto, no nie? Także dwa w jednym, no nie? A tutaj no niby dla mieszkańców ma być coś taniej, chyba o połowę, a dla dzieci z Zakopanego za darmo, coś takiego słyszałem, ale nie jestem pewien. Zobaczymy, jak to zrobią, no nie? Tylko dosyć fajne to ma być, z tego co słyszałem. Jak już będzie zbudowane, to wam nagram. Ogrodzone to płotem niby ma być, bo nie będzie z zewnątrz można zobaczyć, no ale to puścimy drona czy coś. Zobaczymy. Ale mi się wydaje, że czterdzieści pięć złotych za światełka, no to przesada. No i myślę sobie, przejdę się tu, bo dałem telefon do naprawy. Niestety ekran znowu poszedł. Ale to starszy telefon to idzie naprawić jeszcze w miarę tanio. Fajnie, ma dziesięć centymetrów spaść. Zobaczymy, czy się spełni to, czy nie. Ale klimacik się fajnie robi. Taki zimowy, no nie? Patrzcie się. O.
Także miejmy nadzieję, że zima wróci i na święta będzie fajnie, bialutko. Chociaż powiem wam, że to jest tak, że zależy w którym miejscu Zakopanego, bo pod Gubałówką akurat dużo więcej tego śniega jest. A tu przyjechałem do góry, no to tak jak bardzo mało. Nie wiem, czy mi to idzie. Ale tam na dole to myślę, że już jest, nie wiem, z piętnaście centymetrów. A tutaj bardzo mało. Tu sobie możecie zdjęcia zrobić. Fajny klimat z tym śniegiem. Ale wiadomo, jak trzeba odśnieżać, no to też nie jest fajne. <laughs> Zależy kto co lubi. Słuchajcie, no to tyle będzie śniega, to taki krótki vlog miał być. Resztę wam coś innego ponagrywam. Za bardzo nie miałem czasu ostatnio, ale się będę starał coś zawsze wrzucać. Nie wiem, do Bukowiny pojechać. Na te termy tam zobaczyć, bo dawno nie byłem. To może nagram Bukowinę coś. Zobaczymy, jak to się poukłada. Opony zimowe są. Można jeździć. No tu już więcej tego śniega widzę trochę. Ma padać dzisiaj. Jutro już ma być spoko pogoda. Bez, bez, bez opadów. Zobaczymy, czy będzie mróz, czy to się utrzyma ten śnieg. Napiszcie jaki komentarz. Dziękuję wam, żeście oglądali. Takie widoki na Gubałówkę. O, na koniec wam nagram. Fajnie widać tą Gubałówkę dzisiaj. Ale gór w ogóle nie widać, no bo niestety zachmurane.
Tu jakby ktoś chciał z dzieciakami, to tu jest klocki Lego. Aleja klocków. O. No i tyle. Nie zapomnijcie o komentarzu. Dajcie łapkę w górę. I do następnego vloga. A ja pomykam, bo jeszcze muszę z autem dzisiaj do serwisu podjechać na wieczór. Patrzcie się, jak fajnie. O.
Nem biztos, hogy nem arra mentünk, drága.
Co?
Proszę bardzo.
O. Ja se podejdę jeszcze do Media Expert, bo potrzebuję adapter taki mały do Bluetooth. I tyle, no. Zawsze coś dogrywam na koniec. No to